Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przechodzą tęczowe parkoury w grze BlockStarPlanet. Jak już zauważyliście, jest nowy świat, taki różowy, jest tutaj już całkiem wiosennie i tutaj też się trochę zmieniło, więc ogólnie jest bardzo tutaj ładnie. Tutaj też się zmieniło i tutaj też, także jest tutaj bardzo fajnie. Więc zacznijmy przechodzić te tęczowe parkoury. Wyszukajmy je. Może tę. To pójdziemy sobie na przykład na ten. Dobrze, więc jesteśmy. Chodźmy. Tutaj chyba nie ma raczej żadnych kluczy, mam nadzieję. Teraz tutaj sobie idziemy przez jakieś takie wierzchołki, czy coś takiego tęczowe. Na razie parkour jest bardzo ładny. Aha, bo tam mieliśmy dolecieć. To chyba mi się nie uda. O. Teraz schody, takie jakieś kręte. Teraz przez tęczę. Idziemy i teleporter. Teraz taki jakiś tunel. Fajny ten parkour, ładny, podoba mi się. Teleporter. Oreo tęczowe, kwiatki ładne. Też się nastarał. Teraz, który tutaj może być poprawny? Mi się wydaje, że ten. O nie! Teraz niestety przed tunelem. O, teraz znowu przez tunel. To muszę zapamiętać, że lewy był poprawny. Lewy.
Czyli ten. Tak. Dobrze, są schody. Teraz jeszcze schody, jeszcze schody, serduszka. O nie, wieżę Tesli, nie lubię wieży Tesli. Ale w sumie kto lubi? Dobra, musimy się napełnić. One będą atakować. No, parkour nie należy do najłatwiejszych. Trzeba szybko działać. Chodźmy. O, tutaj mamy też taki jakiś tunel. A, nawet nie zauważyłam tej lawy. Dobrze zakamuflowana. Teraz mamy klocuszki. Ja nie lubię po takich jednych klocuszkach. Oczywiście to dobrze, że ktoś zbudował oczywiście parkour z takimi klocuszkami. Ale no po prostu tak trudne są dla mnie trochę. Teraz musimy znowu od kryształu, bo się oczywiście spaliłam. Lewy był. Lewy był ten teleporter. Ten poprawny. Więc tam wejdę. Znowu te wieże. Nie wiem, z której strony mam stanąć, żeby mnie najmniej złapały. Skaczemy, oj! Oj, teraz mamy czas, żeby się napełnić. I teraz tutaj się napełnimy do końca. O. I chodźmy. Tutaj znowu jesteśmy przy klocuszkach. I sobie skaczemy. O nie, spadamy! Uuu! Może od razu wskoczymy tam. Jesteśmy. To chodźmy tu. O, jesteśmy. Tak, tu. Już jesteśmy. Tak, z 3 parkury przejdę włącznie z tym. Ja akurat wybrałam tęczowe parkury, bo moim zdaniem tęczowe parkury są bardzo ładne i ja w ogóle bardzo lubię tęczę. Lubię po prostu taką kompozycję kolorów fajną. Tylko jak tutaj dojść do tej mety? Żebym się tylko nie spaliła. Jak dojść? Ona jest taka zamknięta.
Jak tutaj dojść? Słuchajcie, no chyba nie uda mi się tu wejść. Chyba ten parkour jest oszukany. Aha, tutaj. Nie zauważyłam. Bo tutaj obok mnie siedzi Noob191 i właśnie powiedziała mi właśnie, gdzie to jest. Dzięki niej mi się udało to przejść. Więc dziękujmy Noobowi. Teraz chodźmy na jeden parkour, może jakiś krótszy nam się uda trochę.
A pokażesz mnie?
Tutaj właśnie Noob coś mówi. Noob to jest moja siostra.
Możesz mnie pokazać? Możesz mnie pokazać.
Nie, potem już im pokazywałam. Teraz mówiłam do Nooba właśnie, bo tutaj mi mówi. Dużo też osób kręci Rainbow Parkour. Tak, bo Rainbow to znaczy tęcza.
Wiem.
O, na przykład ten, lubię ten parkour akurat. Krótki jest dosyć. Na początku mamy takie serduszka ze śmiesznymi minami. Polubmy zwierzaczki. Słodkie są. Polubmy jeszcze misia na księżycu. Śliczne zwierzaczki, słodkie. Ja lubię misie. Moim zdaniem misie są słodkie i misie to jedne z moich ulubionych zwierzątek. Oj, jesteśmy pod wieżą Tesli. Myślałam, że jak będziemy pod, to nas nie znajdzie. Oj, tam był teleporter, przegapiłam. O, jestem. To teraz się uleczę, zanim pójdę na te Tesli. Jestem uleczona, więc teraz chodźmy. Chodźmy szybko. I wejdźmy do tej mega Nutelli i się trochę uleczmy. Tylko sprawdzę, czy potem może nie ma czegoś lepszego do uleczenia, ale nie ma. To poczekajmy chwilę. Jesteśmy już uleczeni. To weźmy sobie punkt kontrolny.
O, i jesteśmy. Przyszepszone teraz. Mam nadzieję, że już dalej nie będzie tych wież, będą. Więc znowu się musimy uleczać. Dobrze, chodźmy. Teraz mamy trampoliny. Prawie mi nie dotarło, bo mi tylko jedno życie zostało, super. Teraz idziemy na trzeci, czyli już ostatni parkour tęczowy. I też rainbow. Mi się wydaje, że jak wyszukuję rainbow, to jest ich więcej. To na przykład weźmy sobie ten. To jest chyba taka inna wersja takiego parkouru, który kiedyś był w top. Jak graliście tak 2 lata temu, to on chyba był w top. Mam nadzieję, że z tyłu nie było klucza, ale w tamtym nie było, więc mam nadzieję, że w tym też nie jest. Teraz idziemy przez jakieś tam buźki ładne z okularkami. I serduszka. Teraz kubki. Teleporter, schodki. Zaraz się tutaj uleczmy. Zaraz mi się chyba laptop rozładuje. Mam nadzieję, że jednak nie. Trzeba go chyba podłączyć do prądu. Więc... Oj, spaliłam się. Poczekajcie chwilkę, bo muszę podłączyć ten laptop do prądu. O, teraz już się ładuje. Teraz na te kupy się da zeskoczyć, czy nie? Bo wtedy się dało? Da. Nadal się sprawdza. Wiem, że to trochę oszustwo, ale sprawdza się nadal. O, ukończyłam misję. Wykonaj podwójny skok 100 razy. Oj, no czemu ja się ciągle tutaj spalam? No, naprawdę. Nie powinnam.
Mam nadzieję, że się teraz nie spalę. Dobra, znowu zeskakujemy. A słuchajcie, a kto wie, czemu my ciągle idziemy na te kupy stąd, jak zeskakujemy? Przecież my już na nich byliśmy, to może trzeba rzeczywiście iść do końca, a nie oszukiwać. Może tak to tu jest zrobione, bo na tamtym tak można było. A no rzeczywiście, na tym to jest tak zrobione, że to prowadzi do czegoś innego. W ogóle ja zauważyłam, że są trudniejsze parkoury, że te podwójne skoki są jakieś krótsze w tej najnowszej aktualizacji. Oj nie, tylko żeby to tutaj nie było, że musimy znaleźć wyjście, bo ja tych tak labiryntów to taka jestem dosyć słaba w nie. Chyba nie dam rady tego parkouru przejść. No jest klucz, ale gdzie jest brama? To jest duże pytanie. Tu jest brama. Wow, udało mi się jakimś cudem. Super. Teraz mamy tutaj wieżę, z której musimy zeskoczyć. Podobno dropper to się nazywa. Chodźmy dalej. O! Udało się. Jej, przeszłam. Więc słuchajcie, to już będzie koniec tego odcinka. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jak macie jakiś pomysł na nowy odcinek, to szybko dajcie komentarz fajny z tym właśnie pomysłem. I zapraszam Was do subskrybowania i śledzenia mojego kanału. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Niebieska Jagódka.